Witam, dzień dobry, tu Jacek Bartosiak, Strategy and Future. Moim gościem jest Daniel Tomaszewski. Kontynuujemy opowieść o wojnie wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dzisiaj dziewiątego września będzie, w ogóle nagrywamy też dziewiątego września o dwudziestej trzeciej wieczorem, a więc najważniejsza bitwa wojny, bitwa nad Bzurą, zwana w zachodniej historiografii bitwą na, pod Kutnem. Włączam mapkę, tak? Daniel, panie Danielu, włączam mapkę, tak? Rozumiem. Do... I mamy dziewiątego września. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Musimy spojrzeć na ogólną sytuację przed bitwą nad Bzurą. Jak już rozmawialiśmy po wybiciu szeregu luk we froncie przez armię niemiecką, między piątym a szóstym września dokonała ona głębokiego skoku naprzód. Dotarła swoimi korpusami szybkimi do linii środkowej Wisły, tocząc boje ogólnie na, w rejonie Gór Świętokrzyskich Kielecczyzny z armią Prusy, rozpraszając ją w ciągu ósmego, dziewiątego i dziesiątego września. Również na południu czternasta armia, maszerując szybko, przekroczyła Dunajec, na południu przekroczyła dopływy Sanu i Wisły. I jak widzimy, dotarła już na wschodni brzeg Sanu na południu. Na środkowym odcinku frontu Armii Małopolska dotarła prawie już pod Łańcut, zbliżając się do linii środkowego Sanu. Na północ od Łańcuta ścigała rozproszoną wcześniej w walkach pod Biskupicami grupę operacyjną generała Boruty Spiechowicza. Na północ od niej, już na północnym brzegu Wisły, starała się okrążyć główne siły Armii Kraków generała Schillinga. Na północy z kolei trzecia armia przekroczyła Narew pod Różanem, zbliżając się do linii Bugu, a jeszcze dalej na północy dziewiętnasty Korpus Pancerny generała Guderiana wybił w końcu lukę we froncie, rozpraszając załogę Wizny.
bronionej przez dwie kompanie dowodzone przez słynnego kapitana Raginisa. Tym samym zagrożona została cała północna flanka frontu polskiego.
Mhm. Dobrze, no z tego co, z tego co, jeśli mogę, z tego, jeśli, jeśli mogę, z tego wynika, że proszę zwrócić uwagę, mówię tutaj do oglądających, że Wojsko Polskie próbuje się wycofać za linię Wielkich Rzek.
Jednocześnie na zachodnim brzegu. Jasne.
Niemcy wygrali bitwę graniczną, zarysowała się możliwość zdobycia Warszawy, co jest wielką pokusą dla armii niemieckiej, a jednocześnie Niemcom nie udało się okrążyć wielkich armii polskich. Rozkaz naczelnego wodza o wycofaniu się na wschód jest realizowany, no i Niemcy nie zauważyli, że jest armia Poznań i wycofująca się armia Pomorze w tym worku wielkopolskim w kierunku na Łódź, na Kutno, właśnie na Bzurę. I, i, i rozumiem, zarysowała się możliwość raz, próby oderwania się od przeciwnika za Wisłą, dwa, związania go uporczywą obroną Warszawy oraz wykonania manewru z nad Bzury, który by związał Niemców i kupując w ten sposób, zyskując strategiczny czas na konsolidację obrony za linią Wisły. Tak?
Tak jest, tak jest. Naczelny wódz planował dokonać głębokiego odwrotu, początkowo na linię od północy, linię Prypeci, opierając się o bagna poleskie, następnie od Brześcia do Kocka, dalej linią środkowej Wisły i Sanu. Następna linia obrony przewidywana miała biec również przez bagna poleskie, następnie linią Bugu mniej więcej do Sokala, potem pod Lwów, a dalej do granicy z Węgrami. A ostatnią redutą obronną miało być tak zwane przedmoście rumuńskie, organizowane wzdłuż linii Dniestru i jego dopływów. Jednocześnie z północno-wschodniej części Polski, niezagrożonej jeszcze Niem- przez Niemców, miały być wycofane wszystkie jednostki mobilizowane w późniejszym okresie i przerzucone na odcinek południowy, gdzie miały tworzyć jakby zręb nowego frontu obronnego. Żeby, żeby zyskać czas, jak wspomniał Pan, na zorganizowanie tej ostatniej reduty obronnej, potrzeba, potrzebne było związanie Niemców nad Wisłą przez jak najdłuższy czas. Dokonać tego miało uderzenie generała Kutrze, Kutrzeby i aktywne działania wiążące załogi Warszawy i Modlina.
Generał Kutrzeba widział to natarcie trochę inaczej niż naczelny wódz. Tutaj błędem marszałka Śmigłego było to, że nie skierował do generała Kutrzeby jednego ze swoich oficerów, żeby wyjaśnić mu w pełni cele i motywy uderzenia, ale nie miało to ostatecznie żadnego znaczenia. Generał Kutrzeba wykonał w pełni, w pełni zamiar naczelnego wodza. Możemy przejść tu do dziesiątego września, do następnej strony.
Nie mogę tylko... Jest. Mhm. dziesiątego września.
Jeszcze zanim, zanim rozpoczniemy naszą opowieść o bitwie nad Bzurą, która, jak wiemy, zaczęła się dziewiątego września wieczorem, gdybyśmy mogli wrócić jeszcze na tamtą mapkę wcześniejszą, żeby zobaczyć dziesiątego.
dziewiątego, tak?
Następną. Ok. Widzimy, że tutaj dziesiąta armia dotarła już do linii Wisły na swoim środkowym odcinku. Walczy pod Warszawą, przekroczyła Wisłę pod Górą Kalwarią, dotarła pod Dęblin, Maciejowice, rozproszyła północne i południowe zgrupowanie armii Prusy, które, które stara się przemknąć między oddziałami niemieckimi i przekroczyć linię Wisły, słabo tylko dozorowaną przez armię Lubin. Armia Kraków cofa się na przeprawy pod Baranowem. Na południu czternasta armia dociera pod Jarosław i Radymno, chcąc przekroczyć linię Sanu. dziewiątego września jeszcze wieczorem naczelne dowództwo niemieckie, dokonując analizy nowej sytuacji, wydało nowe rozkazy dla wojska. Wiedząc już, że zniszczenie armii polskiej na zachód od Wisły nie udało się, zamierzało ono przenieść ciężar walk na wschód od Wisły. Główne uderzenie wykonać miała dziesiąta armia, uderzając czołowo przez Wisłę na Lublin, Siedlce, Zamość. Jednocześnie korpusy szybkie trzeciej i czternastej armii miał dokonać okrążenia na wschód od Bugu. dziewiętnasty Korpus Pancerny, który przekroczył Wiznę, miał uderzyć na Brześć, a dwudziesty drugi Korpus przez Jarosław miał uderzyć na Zamość, i Włodzimierz. Te dwa kleszcze okrążenia miały spotkać się w rejonie Włodawy i na wschód od Wisły miało dokonać się powtórne okrążenie Wojska Polskiego. Jak wiemy, do tego jednak nie doszło przez szereg następnych dni, o czym jeszcze myślę wspomnimy. Dziesiąta armia nad Wisłą nie przekroczyła tej rzeki.